Witajcie w odcinku informacyjnym, gdzie chciałbym powiedzieć tylko na jeden temat, więc nie powinien być długi. A więc tak, jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, ostatnim z Call of Duty, powiedziałem, że mam małe problemy z Joanną. Chodzi tu konkretnie o to, że straciłem wszystkie save'y, są tylko z misji pierwszej, drugiej, więc jest albo zacznę grę przechodzić od nowa, albo po prostu ją zakończę. Nie wiem, muszę się nad tym zastanowić. Póki co na pewno nie spodziewajcie się odcinków z tej gry, gdyż jak widzicie, mam mały problem. Przeszliśmy już dość spory kawałek. Jeżeli miałbym przechodzić ją od nowa, to miałbym mały problem. Nie tyle, że problem, co po prostu zmarnowany czas. I pytam się was, chcecie, żebym przechodził grę od nowa, tam na spokojnie, przeszedł ją i odcinki wróciły do normy? Czy chcecie po prostu, żebym ją zakończył i skupiał się na kolejnych seriach? Pytanie do was, odpowiedzcie w komentarzu. Skończyliśmy z Call of Duty, to już wiadomo na moim kanale. I teraz jest problem, może nie tyle, że problem, co wybór kolejnej gry. Też wspomniałem na samym końcu odcinku, myślę nad grą Ghost in the Sheet, czyli Duch w prześcieradle. Gra miała być na Halloween, jednakże troszeczkę nie wypaliło. <laughs> Nic na to nie poradzę. Spóźniłem się tak jakby. I po prostu zastanawiam się, czy ją nie nagrać. Jest to dość ciekawa gra, fajną fabułę ma, wciąga, więc myślę, że fajnie też będzie się ją oglądało. Zobaczymy, zastanowię się jeszcze, dam wam znać na YouTubie i zaczniemy nagrywać. I na koniec standardowo, bo już są w sumie święta, na ostatnią chwilę, ale zawsze lepiej późno niż wcale. Życzę wam wesołych świąt i żebyście spędzili ten czas wspólnie z rodziną. Takie krótkie życzenia ode mnie. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.